Siema, jestem Guzik i w dzisiejszym odcinku poodpowiadam na wasze pytania. I pierwsze pytanie, na które odpowiadałem już wiele razy, no ale czemu by teraz nie odpowiedzieć też? Ile mam lat? A mam lat 19, w tym roku 20. Stary ze mnie cap już, co? W ogóle idę tropem jakiegoś lisa chyba, wiecie? Jakiegoś lisa idę tropem, patrzcie. No, to są jakieś lisie tropy. Kolejne pytanko. Kiedy jakiś kolejny odcinek z Discorda? Pozdro z moderacją od Kariksowatego. Odcinek z Discorda, nie wiem, czy będzie z Pałaców Manojka, możliwe, że będzie z mojego serwera następny. I to pewnie jakoś w lutym. Myślę, że w lutym może coś nakręcimy z tego. I znowu równie często zadawane pytanie, czy można mnie mieć znajomych w Fortnite? Nie dodaję znajomych, nieznajomych do znajomych. Taką mam zasadę. Więc nie. Ja pierdzielę, ale dzisiaj jest naprawdę pięknie. Wczoraj było ładnie, ale dzisiaj jest pięknie. Naprawdę, kozacka zima, wreszcie. I jestem tylko ja i tropy tego lisa, który tu biegł jeszcze niedawno chyba. Masakra. <laughs> Mega fajnie. I kolejne pytanie od Paprycjusza. Czemu nas olałeś? Zapytał się Paprycjusz. Taki z niego śmieszek. Bo często są też pytania, czemu z Mano i Gabi nie nagrywam, czemu nie nagrywam z Paprykiem. No jakoś tak wyszło, że tak samo z siebie. Ja jestem cały czas dostępny. Wystarczy, że ktoś z nich poprosi, ja jakbym poprosił, pewnie to też by się zgodzili na wspólne nagrywanie. Po prostu jakoś nie jest nam aktualnie po drodze w świecie YouTube'owym, ale cały czas się mega kumplujemy, jesteśmy dobrymi, bardzo dobrymi znajomymi. Więc nie ma żadnej jakiejś huhu, dramy, omygy, nie nagrywają razem, bo pewnie coś się mega strasznego wydarzyło, tylko po prostu, co nie? Tak po prostu. Kurde, jakbym miał kto mi zrobić zdjęcie, ale sobie tu fotę trzasnął. Ja pierdzielę, jak to jest pięknie.
Takie zwykłe pytanie, co u mnie? U mnie w miarę gituwa. W przyszłym tygodniu piszę ostatni mój egzamin zawodowy w mojej karierze. Mam nadzieję, że nie będę poprawiał go w czerwcu. <laughs> Ja pierdzielę, to jest pięknie! Jak nie będę go poprawiał w czerwcu, no to potem czeka mnie tylko maturka. A po maturce poważne życie dorosłego człowieka. I fajnie, i fajnie. Fajnie i nie fajnie. Ja tam nawet się cieszę. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale wchodzę chyba do Narni. Naprawdę, tu jest jak w Narni. I znowu różne pytanko, jaki masz rozmiar buta? Jakbyście chcieli mi kiedyś wysłać jakieś fajne buty, to ja mam rozmiar 43 i 2 trzecie, 43 1 trzecia, coś takiego. Więc taki mam rozmiar buta. Zapraszam do sponsorowania mnie. Jakie są moje plany na 2021 rok? Uuu, wejście do Narni to są moje plany na 2021 rok. <laughs> Aż sobie chyba serio dzisiaj obejrzę Narnię. <laughs> Planów tak naprawdę mam ich tak wiele i tak różnorodne. Wszystko zależy od wielu różnych czynników, że jestem trochę podekscytowany i zmotywowany do tego, żeby naprawdę fajnie działać w tym roku. Ale co to będzie? Ja wam nie zdradzam. Wszystkiego się dowiecie w swoim czasie. Jeden z większych planów, który miał już być w zeszłym roku, ale niestety pandemia trochę pokrzyżowała plany. Mam nadzieję, że wystartuje już w tym miesiącu wreszcie, w styczniu. A jak nie, no to na początku lutego. Mam nadzieję, że wreszcie. Skąd nazwa Guzik? Nazwa Guzik wywodzi się od starożytnych moich przodków, którzy kiedyś widocznie sobie takie nazwisko wybrali i tak mi już zostało. <laughs> Kiedy jakieś live'y na YouTube? Live'ów, jak będę prowadził live'y, bo za niedługo mi, mam nadzieję, że wreszcie podłączą światłowód, to nie będę raczej prowadził na YouTubie, a raczej na Twitchu. Tym bardziej, że tam jest ostatnio duża widownia. <laughs> Dużo fajnie się dzieje. Tu. Ja pierdzielę, kozak, co? Ja. <laughs> Nie wiem, jak bardzo mnie widać, jak mnie nie widać, bo nagrywam z rączki bez podglądu, więc może to być śmiesznie całkiem. Jeszcze dodatkowo nie wiem, jak z dźwiękiem, bo nagrywam na mikrofon, który właściwie testuję w tej chwili. <laughs> No, więc jak już to streamy może zaczną się w lutym, mam taką nadzieję, a może już w styczniu, nie wiem. Jak nie w lutym, to pewnie w marcu. Ogólnie jakoś w pierwszym kwartale 21 powinno raczej to wreszcie wystartować. I jak już to na Twitchu. Od ilu lat nagrywam na YouTube? Na YouTubie zacząłem chyba pierwszy swój filmik wrzuciłem 4 lata temu. A tak poważniej, tak systematycznie bardziej, no to od 2, a tak ogólnie, no to od 3, co nie? Tak bardziej, tak normalnie. Ile masz zwierząt w domu? Uuu, ale fajnie pruszy. W domu mam dwa zwierzątka, są to dwa pieski, owczarek niemiecki Ares i kundelek, którego znaleźliśmy w lesie, Ciapek. Jaka była twoja pierwsza gra, w jaką grałeś? Bo wydaje mi się, że może to być, że to mogą to być skoki narciarskie, Deluxe Ski Jumping 2, albo to może być jakaś FIFA, albo to może być... O, cały czas ten list tutaj idzie. Albo to może być... Sąsiedzi z pieka rodem, może coś takiego, coś takiego, coś w tym stylu. Czy będę w Elblągu? Myślę, że w tym roku będę w Elblągu. Ha, myślę, że nawet często będę. Myślę, że nawet może 2 razy będę w tym roku w Elblągu. Wow, myślałem, że coś za mną idzie. A się wystraszyłem fest. A to jest pięknie. Najpierw płatki czy mleko? Ja jestem z tych normalnych ludzi, którzy najpierw sypią płatki, a potem mleko. O, tu miałem kiedyś swoje zdjęcie kozackie. Z 5 lat temu, albo z 6 nawet. Jesienią było robione, było kozackie. I w zimę też to fajne wyjdzie. Może nawet zrobię zaraz. I kolejne pytanko, czy mam dziewczynę? Nie mam. Nie mam dziewczyny. No i nie wiem, czy to się zmieni, czy się nie zmieni. Zobaczymy. Dzięki za miłe słowa, Darunia. Ty też jesteś mega widzką. Znaczy nie wiem, czy jesteś, ale jak mnie oglądasz, to na pewno jesteś. Kiedy wleci coś z Hogatym? Z Hogatym wleci coś, jak on mnie poprosi, żebym z nim nagrał, albo jak ja z nim, jak ja poproszę, żeby coś nagrać. A to zależy od wielu innych, wielu, wielu innych czynników. Jak wleci, to wleci. Nie wiadomo. <laughs> Wyczekujcie.
I ostatnie pytanko na dzisiaj. Mam nadzieję, że dało się oglądać w ogóle ten odcinek, że fajnie się dźwięk nagrał i że fajnie ja w miarę siebie nagrałem, nie wiem. Jak mi minął Sylwester? No niestety plany się posypały i spędziłem go kulturalnie z rodzicami w domciu. Nawet fajerwerek nie mieliśmy w tym roku. No więc taki średni Sylwester, ale mam nadzieję, że rok cały będzie lepszy niż ten Sylwester. No i to by było raczej na tyle z dzisiejszego filmu. Ale kozackie widoki, co? Porobię jakieś fajne przebitki, żebyście nie mieli nudy. No. To by było na tyle. Po więcej ciekawostek, po więcej ciopiesku. <laughs> Witam. Tak pięknie, że trzeba to uwiecznić.
O, tak pięknie, że... Tak, wie pan co, widzieliśmy taki buk to był, albo grab.
<laughs> Aha.
A słońce zaświeciło, to takie było piękne, ta góra, że naprawdę, no.
Tak, tak, właśnie korony drzew najładniejsze chyba.
Tak, tak.
Masakra. Dawno nie było tego śniegu.
Nie, nie, a tym bardziej to słońce jest.
No, no, przepięknie. Miłego dnia.
Wzajemnie pan.
No. I nie wiem, czy słyszeliście, czy nie widzieliście. Piękne spotkania też czasami się w lesie zdarzają bardzo rzadko i nie chciałem nagrywać, bo się czułem trochę głupio. <laughs> Ale fajnie, porozmawialiśmy dosłownie chwileczkę, taki small talk. Fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że wam też dobrze minie dzisiejszy dzień, jak mi i tym ludziom. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku.